Dzień dobry, nazywam się Paweł Hause i jestem biskupem diecezji mazurskiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego. Zapraszam Was na kolejną część przygód rodziny Klekotka i Tekli. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Nauka latania. Bóg cierpliwie cię uczy.
Lekturki z Bożej chmurki. Podróż na bocianim grzbiecie.
Po przygodzie w rynnie Siłek spokorniał, a wraz z nim także Dowcipek. Leniuszek nie potrzebował przygód, aby dobrze się zachowywać, ale i on zaczął bardziej się starać i ćwiczyć, aby w razie czego mieć chociaż odrobinę sił do wyratowania się z opresji. Czasem bociani rodzice zastanawiali się, co się stało, że ich pisklaki nagle stały się takie posłuszne i sprawiały mniej problemów. W gospodarstwie jednak nikt nie zdradził, co przydarzyło się Siłkowi. Minęło siedem tygodni, odkąd bocianie dzieci pojawiły się na świecie i maluchy były coraz większe i bardziej podobne do rodziców. Przyszedł czas najintensywniejszych ćwiczeń, a wakacyjne słońce sprzyjało treningom. Klekotek każdego dnia wytrwale motywował swoich synów, aby wymachiwali skrzydłami i próbowali wznosić się w powietrze. Ale na samodzielny lot było jeszcze za wcześnie. Pamiętasz? Wszystko ma swój czas. Jednak młode bociany próbowały i niepewnie podrywały się z gniazda, unosząc się nad nim na metr, a czasami i dwa. Brawo, brawo! Wyszczekał Burek za każdym razem, kiedy chociaż na chwilę Siłek, Dowcipek albo Leniuszek wynurzali się z gniazda. Po dwóch tygodniach wytężonych ćwiczeń, kiedy młode bociany miały już dziewięć tygodni, Klekotek dumnie stanął na szczycie dachu i oznajmił. Chłopcy, razem z mamą uważamy, że jesteście już na tyle silni, aby odbyć swój pierwszy lot. Polecimy do wieży kościoła i usiądziemy na szczycie kościelnego dachu. To będzie sprawdzian waszej dojrzałości. Dowcipek i Siłek zaklekotali z zachwytu. Leniuszek jednak nie był przekonany do propozycji taty. Mama przejęła więc opiekę nad starszymi synami i po krótkiej instrukcji dwa młode bociany i Tekla wzbiły się w powietrze i zaczęły frunąć w kierunku kościoła. Nie było idealnie. Początkowo pojawiły się spore trudności z manewrami i utrzymaniem równowagi przy lądowaniu. Jednak po kilku minutach cała trójka szczęśliwie wylądowała na dachu kościoła.
Świetnie, chłopcy, jestem z was taka dumna, klekotała rozanielona Tekla. W tym czasie Klekotek bezskutecznie namawiał Leniuszka, aby choć na kilka metrów oddalili się od gniazda. Młody bociek wzbijał się w górę, jednak gdy tylko zauważał, że wisi w powietrzu, przepełniony strachem, przestawał machać skrzydłami i od razu spadał do gniazda. Co by tu zrobić? Zastanawiali się bociani rodzice. Jak pokazać synkowi, że latanie nie jest takie trudne? Klekotek myślał przez chwilę, po czym zatoczył pokazowe koło nad gniazdem i przeleciał w stronę pobliskiego drzewa. Ała, ała! Zaczął nagle wołać, lądując na szczycie wielkiego dębu. Ała, ała, jak boli! Tato! Krzyknął przerażony Leniuszek. Tato, tato, nic ci nie jest? Oj, strasznie mnie boli. Chyba zwichnąłem skrzydło i nie dam rady lecieć, zawołał Klekotek. Skrzydło? I co teraz? Leniuszek wydawał się coraz bardziej przerażony. Musisz polecieć po mamę. Musisz dać jej znać, co się stało. Jak to musisz? Jak to polecieć? Przecież ja nie umiem latać. Umiesz, syneczku, umiesz. Ćwiczyliśmy to wiele razy. Po prostu uwierz w siebie. Będę cię stale instruował i na ciebie patrzył. Młody bociek niepewnie rozprostował skrzydła i poderwał się w górę. Zatoczył kontrolne kółko nad gniazdem i chwiejąc się niczym samolot wpadający w turbulencję, przefrunął na dach kościoła. Brawo, synku, brawo! Zawiwatował ojciec i z impetem poderwał się z drzewa. Tato, twoje skrzydło? Co? A to, to nieważne. Najważniejsze, że tobie udało się wykonać twój pierwszy lot. Następne będą już o wiele łatwiejsze. Zapewne i w twoim życiu są rzeczy, których wydaje ci się, że nie potrafisz. I sytuacje, w których odczuwasz strach. Pan Bóg jednak nigdy nie stawia przed swoim dzieckiem wyzwań, które są ponad jego siły. Jeśli Bóg daje ci jakieś zadanie, na pewno jest przekonany, że sobie z nim poradzisz. Dlaczego? Bo wcześniej cierpliwie cię do niego przygotowywał i uczył przez różne sytuacje, doświadczenia i mniejsze zadania. Dlatego możesz mu bezgranicznie zaufać. Proszę, na koniec posłuchaj fragmentu z Księgi Joba z dwunastego rozdziału. Pytaj bydła, a nauczy cię, i ptactwa niebieskiego, a powie ci, albo zwierząt polnych. One pouczą cię i ryb morskich, a one odpowiedzą ci. Kto spośród nich wszystkich nie wie, że dokonała tego ręka Pana? W jego ręku jest życie wszelkiego stworzenia i duch wszystkich ludzi. A już za tydzień dalsze przygody bocianiej rodziny. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia!